Hejka widzowie, witam was w dzisiejszym filmie na kanale Poke Trenerka Rairakku. No nie wiem, czemu tak powiedziałam, ale dzisiaj się tak z wami przywitałam. Ogólnie dzisiaj będzie to trochę film w innym stylu. W sensie nie, że w innym stylu montażu, tylko takiego filmu o takiej tematyce nie było jeszcze na tym kanale. A będzie to recenzja, którą już jakiś czas temu zapowiadałam. Recenzja książki z serii Wojownicy, a dokładniej książki pod tytułem Przewodnik po klanach. Ta recenzja będzie wyglądać tak, że w skrócie wam, bardzo w skrócie wam opowiem mniej więcej, co tam mamy zapisanego, a potem opowiem wam, co sądzę o tej książce. Czyli trochę tak jak robi Prostracja, ale nie do końca, bo Prostracja opowiada fabułę książki, a jakby tu nie ma jak opowiedzieć fabuły. Więc zaczynamy. Przewodnik po klanach jest trochę grubszą książką, ale to pewnie wydaje mi się tak pewnie z racji na grubą okładkę, ale książka ta podzielona jest na dwie części, czyli Sekrety klanów oraz Kodeks klanów, Kodeks wojownika. A dokładniej książka ta zawiera legendę o powstaniu klanów, opisy terytorium oraz tego, czym się tam żywią i coś tam klanu pioruna, klanu wiatru, klanu rzeki, klanu cienia oraz klanu gwiazdy. Terytoria, jak wyglądają terytoria, co się dzieje poza terytoriami, jak wyglądają ceremonie na mianowanie tam na przywódcę, zastępcę, medyka i inne takie. Przepowiednie Jumeny o medykach, koty spoza klanów i tu mamy klan krwi, plemię płynącej wody, włóczęgi i samotnicy, pieszczochy, inne zwierzęta, mitologia i słowniczek, czyli tam tłumaczenie z polskiego, z kociego na ludzką mowę. Mamy tutaj również kodeks klanów, który jest świt klanów, kodeks wojownika, witaj w świecie kodeksu wojownika, to są takie, no takie skróty. Kodeks klanów, jakby ktoś nie wiedział, ma 15 zasad. Nie chce mi się wam ich czytać. Są tu również zasady, które nie zostały dodane do kodeksu wojownika oraz epilog.
Więc ogólnie ta książka mówi nam dosyć sporo o historii wojowników i ogólnie jeszcze wam tak powiem, że właśnie te zasady, bo to tutaj więcej wiemy, jest napisana zasada, jest to, jak ona powstała oraz jakaś historia zastosowania jej, czy inne takie coś. Więc ogólnie to właśnie tak wygląda ta książka. Jest ona tak przedstawiona. Są też obrazeczki w tej książce. I w sumie nie chcę wam jakoś za bardzo spoilerować konkretnie, co tam jest. I tak wam <laughs> nic z tym nie powiem. Więc przechodzimy do części recenzenckiej. Zacznę od tego, że ta książka jest tak prześliczna. Ona jest tak cudowna. Mam mega ciulową kamerę, ale ona jest tak cudowna. Taka śliczna jest. Naprawdę jest to najładniejsza chyba książka z wojowników, jaką mam. Na pewno. I na następnym Pyrkonie to na pewno na niej wezmę sobie autograf. Jeżeli będzie Wojownikon w 2025 roku na Pyrkonie. Ale to nie o tym teraz. Tak wygląda tył. Mamy tu właśnie skrót Sekrety Klanów oraz Kodeks Klanów i ta książka jest mega prześliczna. Ale już może przestaniemy gadać o prześliczności i przejdziemy dalej. Książka daje nam mnóstwo informacji o właśnie uniwersum wojowników. Opowiada nam mnóstwo ciekawych historii, naprawdę. Oraz też lubię to, że ona jest napisana jakby tak, że my się telepierdamy do świata wojowników i nam opowiadają to. Jakiś kod z wojowników. Na przykład na początku jakie są obozy klanów, to właśnie jakiś kod, jakoś, nie wiem, Piaskowa Burza chyba była w klanie Pioruna, terytorium w lesie. Tak, chyba była ta Piaskowa Burza. To ona nam opowiadała, gdzie co jest w tym ich obozie i to mi się mega podobało w tej książce. A właśnie zasady było tak, że jest napisane zasada, nie wiem, 7, co to jest za zasada i jest tak jakby liściasta sadzawka nam coś tam opowiada o tym. Tak, liściasta sadzawka, no. Naprawdę mega mi się podobała ta książka. To się dzieje tak jakoś, kurde. To się dzieje jak na pewno przed urodzeniem Trójcy, czyli Ostrokrzewiastego Liścia, Lwiego Płomienia, Lwiego Serca, Lwiego, nie wiem, szczerze to nie wiem. I Suczego Pioruna? Lwi Płomień chyba.
Jakoś tak mi to wypada zawsze z głowy. Ogólnie książeczka jest przecudowna. Jest mega warta tego przeczytania. I ogólnie przeczytam, mam tu też kilka rzeczy zaznaczonych, więc przeczytam wam to, co mam tu zaznaczone. Dwa takie. Let's go, na przykład to sobie przeczytam. Hop.
Ogólnie tutaj mam... Przykro mi, prędka stopa podniósł wzrok na omszłe serce. Przykro mi z powodu twojej straty, zamiauczał, a mi z powodu twoich odparła. Odparła wypartym z emocji głosem. Te walki muszą dobiec końca, parchnął nagle prędka stopa. Czym trochę przestraszył omszłe serce. Jeżeli stracimy więcej wojowników, nasze klany umrą z głodu, a nadzieję polą gdzieś jak... A jak klan gwiazdy może na to pozwolić? A czy poszli do księżycowej sadzawki, żeby ich o to spytać? Nie, a ty? Nie wiem, czemu ja to zaznaczyłam, ale to zaznaczyłam. Przeczytajmy jakiś inny, który sobie zaznaczyłam. Tutaj, dobra. Kurde, co ja tu zaznaczyłam? A, no wiem. To jest, ogólnie powiem wam, co to jest. To jest zasada trzecia. Starsi i kocięta muszą zostać nakarmieni przed uczniami i wojownikami. Tak jakoś. I to jest jakaś tam mistyczna bitwa, czy coś takiego. Bitwa się już zakończyła, syknął jeden z nich. Barczysty, pręgowany kot o bursztynowych oczach. Ciemna gwiazda odważnie stanęła nad nim pyskiem w pysk. Futro przywódczyni najeżyło się wzdłuż kwiatu. Jak mogło się zakończyć, skoro nie zostaliśmy pokonani? I teraz to powinno być takie go bad bitch, go bad bitch, go bad bitch. To powinien być taki sound jak są z tych książek dla młodzieży. Ja cię... No sorry, bo ja oglądam recenzję tych książek prostracji. Ja wiem, co się tam dzieje, ja oglądam prostrację the best komentary kanał I love prostracja. No, tak, informacja o prostracji. No, to przeczytam sobie jeszcze jedno. Może... Co? A, dobra, to jest ogólnie, sobie tutaj zaznaczyłam. Zmiana, opowieść pieskowa. Gdyby ogniste serce był tylko pieszachem, czy udałoby się nam... To jest taka historia, gdyby nie przyszedł, nie zrespił się fajerek, ale może jeszcze coś znajdę tutaj ciekawego. No, jeszcze jakieś tam inne pierdoły mam zaznaczone. No, pierdoły.
Ogólnie mój ulubiony rozdział to chyba było Kto idzie, biała burza naucza tak tych obronnych granic. To jest takie śmieszne, oni tam są tacy mali. Naprawdę. Podsumując, książka jest mega super. Mega wam ją polecam, jeżeli byście chcieli ją przeczytać. Naprawdę jest warta przeczytania. Mi się mega podoba. Ja ją już przeczytałam jakiś czas temu, ale nie miałam czasu, żeby nagrać recenzji. Jest naprawdę przecudowniasta. Serio, jakby mówi nam dużo o tym uniwersum wojowników. Więc no, mega mi się podoba. Naprawdę jest superaśna. Jest taka jakaś, jeżeli się zastanawiacie nad książką, a nie macie tego, to to jest super. To jest tak mega superaśne.
No jakby ja nie wiem, co o tym więcej powiedzieć, bo naprawdę ta książka jest tak dobra. No, wydaje mi się, iż więcej nie muszę mówić. Zapraszam Was do subskrypcji kanału. Możecie napisać w komentarzach albo w prywatnej wiadomości do mnie na Discordzie, którego Wam podam tutaj na filmie oraz w opisie, tutaj gdzieś Wam się wyświetli i będzie też w opisie. Czy byście chcieli recenzję jakiejś innej książeczki, napiszcie jej tytuł. Ja może ją kupię, może, ale nie piszcie jakichś rodzin groszów, ani innych It Ends With Us, albo Tak miało być. Nie, a tych książek nie zrecenzuję. Może Tak miało być zrecenzuję, ale innych takich Venomów, Hellów. No, książek z wydawnictwa Niezwykłe, to ja nie zrecenzuję. No chyba, że na przykład wydawnictwo Niezwykłe wyda mangę. To mogę zrecenzować, to będzie 200 IQ. Ale no, nie wiem, czy mówiłam, że proszę was o subskrypcję, ponieważ kanał trochę spada. No i to w sumie tyle. Ja się z wami żegnam. Narka, do zobaczenia kiedyś. Do usłyszenia kiedyś.